Dzień dobry, 28 września. Widzę już truchło bestii. Truchło bestii, ale widzę w przyszłości. Ta bestia będzie truchłem głównie dlatego, czy między innymi dlatego, że na świecie, u nas w Polsce, wzmoże się świadomość. Świadomość tych, których bestia już w dużej mierze zniewoliła, a jeszcze bardziej chce zniewolić. Ale nie zniewoli do końca. Żadnej się to jeszcze nie udało w historii. Tak do końca się nie udało. Komunizm się na przykład do końca nie udał nawet Pol Potowi w Kambodży. Nawet Stalinowi w Rosji, który już był blisko, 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 już prawie zamienił Związek Sowiecki w ogromny obóz koncentracyjny, ale jakiś wróg przeciął nić jego życia, bo się z nim za bardzo skonfliktował, a wróg wyrósł, obrósł w piórka, wyrósł na silniejszego, jak widać. A więc dzisiaj o świadomości i o konkretnych rzeczach, które nas czekają w najbliższych dniach czy tygodniach, tygodniach raczej. Po pierwsze o książkach. Żeby świadomość rosła, te książki są bardzo potrzebne. Doktor Mariusz Błochowiak wydał pierwszy tom Fałszywej pandemii, Fundacja Osuchowa, i szykuje drugi. Fałszywa pandemia, krytyka naukowców i lekarzy, Fundacja Osuchowa. Wybiera już teksty. Nie wiem, czy powinienem o tym mówić, ale zdradzam taką tajemnicę. Wiem, że będą bardzo ciekawe, świeże, z lepszej perspektywy ukazujące sytuację niż te poprzednie, bo poprzednie były z wiosny. A druga książka, która już jest, ale jeszcze będzie, to jest książka wydana przez Prohibita, Koronawirus, fałszywy alarm. Podobne okładki, podobne tytuły, ale nie mylmy ich. Doktor Sucharit Bhakdi, znany Państwu na pewno też z wywiadów ostatnio Piotra Szlachtowicza w telewizji w Realu 24 i jego żona Karina Heiss napisali tę książeczkę późną wiosną, ale potem dopisali do niej, to jest wydane tutaj w Polsce, pierwsze wydanie polskie niedawne. Potem autorzy dopisali bardzo ważny taki dodatek, appendix o odporności i szczepionkach. Rozwinęli fragmencik książki, napisali niedługi tekst, ale bardzo pełen bardzo ważnych informacji. Po pierwsze o zagrożeniach, o niebezpieczeństwie tej nowoczesnej hucpy szczepionkowej, która pod płaszczem, pod opieką, można powiedzieć, stanu epidemii Chucpa, czyli chucpiarze szczepionkowi omijają normalne procedury wprowadzenia szczepionek na rynek. Jaki zresztą rynek, jeżeli one mają być przymusowe. To jest to niebezpieczeństwo. Po drugie, Bhakdi, specjalista z tej dziedziny w końcu, jest profesorem Uniwersytetu w Kilonii, zajmuje się i mikrobiologią, i medycyną. Zwraca uwagę na to, że po pierwsze mamy być odporni, to jest najważniejsze przy każdym wirusie. Pierwszą linią odporności są przeciwciała, to jest ta pierwszy rzut wojska, które nasze ciało, nasz organizm rzuca przeciwko wirusom. Ale on zwraca uwagę też na drugą armię, armię limfocytów. Nawet dzieci w książeczkach, które czytałem swoim dzieciom, teraz chyba moje wnuki to czytają, dzieci wiedzą, że limfocyty walczą z różnymi tymi małymi napastnikami i giną same, ale przy okazji zabijają również napastnika i że to jest ta nasza druga, ta główna armia, która broni naszego organizmu. Tego wszystkiego, jak to może działać, jakie badania należy podjąć, żeby naprawdę ludzkość mogła się bronić skutecznie przed takimi różnymi epidemiami. O tym pisze Bhakdi z żoną. W drugim wydaniu, które pewnie się też niebawem ukaże, proszę śledzić, ja będę oczywiście o tym informował. A teraz o marszach. W nie najbliższą, tylko jeszcze późniejszą trochę, 10 października, w sobotę 10 października odbędą się marsze o, nie wiem, czy pod tym hasłem już. Hasło się pojawiło, Marsze o wolność. Ale być może to dopiero dotyczy Marszu Warszawskiego 24 października, dwie soboty dalej niż 10 października. W 25 miastach już, a być może będzie ich więcej, odbędą się spotkania i marsze przeciwko planom totalitarnym, które jakaś niewiadoma siła narzuciła stu kilkudziesięciu państwom na świecie. Potężna siła, skoro 150 państw realizuje tę samą agendę. Prawie tę samą agendę. A jak się ktoś tam wyłamuje, to na przykład Łukaszenko, to po chwili ma nie czerwoną, nie żółtą, nie zieloną, nie, a jakąś kolorową rewolucję u siebie. No właśnie. Więc marsze będą, serce rośnie, znajdą Państwo prawdopodobnie aktualne informacje o tych miastach, o tych miejscach, gdzie się spotykamy, na przykład na facebookowym profilu Tobiasza Żuchewicza, Tobiasz Żuchewicz, albo też na moim, bo ja to będę powielał oczywiście. Proszę tam zaglądać i chyba nie tylko tam, na pewno będą informacje. Przynajmniej ślad będzie. Potem proszę pójść za tym śladem.
Ja zaproponowałem również i teraz powtarzam to, proponowałem to też w telewizji w Realu 24, w rozmowie z Krzysztofem Bukszą i będę to podsuwał ciągle, żebyśmy nie tylko działali w gronie wtajemniczonych, świadomych, tylko żebyśmy rozszerzali masową świadomość, jak jest naprawdę, przez to, że no nie będziemy tylko maszerować w otoczeni kordonem policji, który nas, oczywiście kordon policji będzie już wiedział od nas, co jest grane. To ważne, żeby policja wiedziała, bo aparat państwa nie może być podatny na sugestia, żeby nas wziąć za pysk. No ale jednocześnie, a po co ja mam te okulary? Nie potrzebuję ich. Ale jednocześnie warto byłoby jednak wyjść do tych milionów Polaków, którzy nie w pełni, to coś tam rozumieją, no, rozumieją coraz więcej, bo sprawa jest jasna, ale rozumieją jeszcze za mało, więc trzeba do nich wyjść z ulotkami. Piszmy krótkie, proste teksty, zwięźle, zrozumiale dla każdego, które przedstawiają sytuację. Nie panikują, tylko przedstawiają fakty. Fakty są takie, że po raz kolejny wmawiają nam pandemię, której nie ma, że definicja się zmieniła. W związku z tym nie jest to już takie zjawisko, o jakim myśleliśmy, mówiąc epidemia czy pandemia 11 lat temu czy 20 lat temu. Możemy coś o testach, że testy doskonale, jeżeli testy są dobre, bo poza tym mogą być niedobre testy, marne testy, tak? Dobre testy, które są stosowane, wykrywają przecież nie chorobę, tylko odporność na chorobę. Chyba że ja się teraz mylę, to proszę mnie poprawić, napisać inaczej. No i o samym zjawisku, które nie jest śmiertelne, które nie kładzie trupem narodów, ani nawet drobnej cząstki tych narodów. Krótkie teksty na ulotki, które niskim kosztem, wcale niekoniecznie jakieś piękne, niewielkie, możemy biało-czarne, czarno-białe na ksero mogą być. To kosztuje naprawdę grosiki. I możemy je rozdawać tam, gdzie jest dużo ludzi. Nie w czasie marszu, tylko rozejść się. Rozejść się. Kawałek idziemy w marszu, potem idziemy na dworce, do galerii handlowych. Tam, gdzie są ludzie. Rozdawać po prostu. To jest jakiś tam, no jest to jakiś wysiłek. Często niewdzięczny, bo ludzie generalnie nie lubią, jak ktoś im się wciska do rąk. No więc rozdawać ulotki. Myślę o liście otwartym. Taki list otwarty na tym kanale zaproponowałem przeciwko lockdownowi, zaproponowałem prawie 2 miesiące temu. Wtedy to nie miało sensu, bo władze się odżegnywały od lockdownu. Myślę, że teraz warto byłoby pomyśleć o liście otwartym, krótkim, znowu zwięzłym, który by się domagał zniesienia stanu epidemii. Bo to jest pretekst do bardzo różnych działań, które rząd podejmuje i których nie podejmuje, ale może podjąć. Stan epidemii jest nieuzasadniony, bo nie ma epidemii.
To trzeba by wyjaśnić i w krótkim tekście przystępnym, fachowym, jednocześnie opartym na źródłach, z powołaniem na autorytety, na wiedzę medyczną, epidemiologiczną, nie dokładnie to samo jednak, żebyśmy to napisali po prostu. I to trzeba będzie zebrać podpisy na wszystkich możliwych okazjach i dać to naszemu premierowi, wicepremierowi Kaczyńskiemu. List otwarty ma sens. Do innych działań w razie potrzeby można przejść potem, tak? Listy otwarte były teraz w Belgii. Bardzo wielu lekarzy, pracowników służby zdrowia i 10 tysięcy obywateli, jak na Belgię to chyba sporo, podpisało taki list otwarty 2 czy tydzień temu chyba. List otwarty z 30 sierpnia włoscy lekarze w liczbie prawie 1000 wystosowali do władz również. Oczywiście, że to jest chociażby też kolejna metoda, żeby poszerzać, wzmagać świadomość, tak? Nawet jeżeli to nie zadziała, nie spowoduje natychmiastowej reakcji władz. A potem przyjdzie czas, żeby pomyśleć nad innymi ruchami, bo to jest to, o czym teraz mówimy, nie tylko ja mówię, ale to, co na przykład robią organizatorzy tych marszów, to jest właśnie samoorganizacja. Samoorganizacja zagrożonych, tych, którzy poczuli się skrzywdzeni. Bo jak ktoś się czuje już bardzo skrzywdzony albo bardzo zagrożony, to nawet w Polsce, gdzie nie mamy skłonności do organizowania się w grupy, nawet tu samoorganizacja postępuje, czego dowodem jest 25 miast, gdzie odbędą się, przynajmniej 25 miast, gdzie odbędą się marsze 10 października w sobotę. Proszę bardzo o nie tyle subskrypcję i tak dalej, tylko o powielanie filmiku mojego jako pewnej propozycji, żeby dotarła do jak największej liczby tych naszych różnych znajomych, często też nieznajomych, którzy współorganizują takie działania. Ja też będę bardzo wdzięczny za feedback, tak? Za informację zwrotną, bo się chcę w to włączyć po prostu. Traktuję to jako tę sieć z wieloma węzłami i sieć, którą bardzo ciężko zniszczyć. I chcę być jednym z tych węzłów. I zapraszam wszystkich Was, żebyście chcieli być węzłami sieci ludzi, którzy chcą się oprzeć próbie totalitarnej. Marsze o wolność. Na razie to hasło przemawia do nielicznych pewnie, ale przemówi do licznych, kiedy wolność będzie jeszcze bardziej zagrożona, niż była zagrożona na wiosnę. Dziękuję Państwu bardzo. Proszę o powielanie na wszystkie możliwe sposoby i na podbijanie filmiku w internecie, o podbijanie filmiku w internecie. Dziękuję bardzo.